Jest to najważniejszy kościół w diecezji, gdzie odbywają się najważniejsze i główne uroczystości w ciągu roku liturgicznego, zazwyczaj pod przewodnictwem arcybiskupa przemyskiego, obecnie księdza arcybiskupa Adama Szala. W poprzednich sezonach udało się wyremontować bazylikę archikatedralną z zewnątrz, zostały odnowione elewacje, wykonano także prace w podziemiach katedry, które są dostępne dla zwiedzających i wielu uważa, że są bardzo ciekawą atrakcją turystyczną, więc z tego się bardzo też cieszymy. No i niedawno rozpoczęto też pracę we wnętrzu katedry. Udało się wyremontować prezbiterium Bazyliki Archikatedralnej i obecnie przyszedł czas na pracę w nawie głównej świątyni. Te prace są szczególnie ważne, ponieważ w nawie katedry mamy freski Tadeusza Popiela, który wymalował świątynię na początku XX wieku. No i od tamtego czasu okazuje się, że te malowidła zostały mocno przemalowane, wcześniej uszkodzone, zwłaszcza w czasie II wojny światowej, kiedy to bomba uderzyła w sygnaturę na dachu katedry, dach został zniszczony, no i przez późniejsze zacieki te malowidła były bardzo zdegradowane. Okazało się to dopiero w trakcie prac prowadzonych w nawie bocznej, kiedy myśleliśmy, że mamy Popiela w jego pełnej krasie. Okazało się, że to są późniejsze warstwy, późniejsze przemalowania i zmieniono też układ malowideł w pewnych partiach. I teraz te prace mają na celu powrót do tej pierwotnej wersji, do tych zamierzeń Tadeusza Popiela.